Panie dyrektorze, dzisiaj obchodzimy bardzo miły dzień, Dzień Dokarmiania Zwierząt Leśnych. Czy Lasy Państwowe mają takie zadanie w swoim statucie?
Dokarmianie zwierząt to w zasadzie przy tych zmianach klimatycznych i tego, co się dzieje u nas w lesie i w środowisku, w zasadzie zatraca swoje znaczenie. Bo jeżeli jeszcze pamiętamy lata 80., początek lat 90., lata 70. ubiegłego wieku, to te zimy były srogie i faktycznie w warunkach szczególnie górskich, w warunkach wschodniej Polski leśnicy, myśliwi masowo dokarmiali zwierzynę. W tej chwili przy tym, że patrząc na to, jakie mamy zimy, czyli najczęściej zimy bezśnieżne, najczęściej nawet z dodatnimi temperaturami, to dokarmianie już nabiera mniejszego znaczenia ze względu na to, że baza żerowa, czyli jedzenia, ta zwierzyna ma najczęściej pod dostatkiem. Musimy pamiętać, że dlaczego w miesiącu lutym obchodziliśmy ten dzień. Z dwóch powodów. Pierwszy powód to luty podkuj buty, czyli to był taki miesiąc, gdzie były najbardziej srogie, ujemne temperatury, ale również w tym okresie sarny, jelenie, łosie były w zaawansowanej ciąży, czyli wysokokotne. I to był ten okres, gdzie faktycznie trzeba było pomagać tej zwierzynie, żeby się dobrze odżywiała. A po co? No po to, żeby na świat przyszły zdrowe okazy jeleniowatych na przykład.
Czy wciąż koła łowieckie dokarmiają zwierzynę?
Tak, dokarmiają, ale mówię to wtedy, kiedy jest potrzeba. Nawet my, dokarmiając ptaki, w tej chwili przy takiej zimie, jak mamy w tym roku, nie ma to większego sensu, bo baza pokarmowa jest dostępna dla zwierzyny, dla ptactwa. Jeszcze raz powtarzam, przy dużej pokrywie śnieżnej, wtedy, kiedy faktycznie nie ma dostępu do jedzenia, wtedy jest sens. Teraz przy bezśnieżnych zimach naprawdę traci to znaczenie.
Panie dyrektorze, ale bardzo często osoby, które są zaangażowane w ochronę zwierząt, ochronę przyrody, wywożą jakieś jedzenie, nie wiem, czy to, co zostało w domu, do lasu, aby dokarmiać tą zwierzynę.
Bardzo często to ma odwrotny skutek, bo wywarając przyczepy chleba w lesie, nie wiem, przyczepy zgniłej kapusty, to tylko zwierzyna, która nie jest przyzwyczajona do takiego pożywienia, takiego typowo ludzkiego, naprawdę może bardziej zachorować niż faktycznie to może jej się przysłużyć. Ja tutaj apeluję, tak samo jak mamy z dokarmianiem łabędzi, z dokarmianiem kaczek, przysłowiowym chlebem. Kiedyś wszyscy żeśmy to robili, teraz wiemy, że to ptactwo może przez to nawet zginąć. Tak więc apeluję, by jeżeli już dokarmiać, to z głową i pożywieniem przystosowanym dla danego gatunku zwierzęcia.
W żadnym wypadku chlebem.
W żadnym wypadku chlebem. Chleb zostawmy dla siebie.